Cześć! Zapraszam Was dzisiaj na mecz zaproponowany przez Alinę Z, babcię Wojtasa Vlog. Specjalnie dla niej to spotkanie. Górnik Zabrze podejmie Hellas Veronę, a ze mną jest Wojtas Vlog.
No to siema widzowie kanału Jakubix, to Wojtas Vlog i Wojtas Wsi Kanał. Jakub dzisiaj dla was nagrywa spotkanie Hellas Werona Górnik Zabrze, która mu zaproponowała moja babcia. Hellas Werona znajduje się na piętnastej pozycji Serie A i ta walka o utrzymanie w tej lidze się zapowiada niezwykle emocjonująco, a mistrzostwo wygrał z Inter i to jest pewnie. Z kolei Górnik Zabrze ma trzecie miejsce w Ekstraklasie. W Hellasie Werona grają Karol Świderski i Paweł Dawidowicz. Moja babcia zaproponowała to spotkanie dlatego, że e, Górnik Zabrze jest blisko, znaczy Zabrze jest blisko Jastrzębia Zdrój, gdzie jest Jastrzębski Węgiel, z kolei Trentino jest blisko e, Hellasu Werona. I to z okazji finału Ligi Mistrzów. Mam nadzieję, że ten finał wygra Jastrzębski Węgiel. W dwa tysiące dwudziestym trzecim był finał Zaksa, Zaksa Kędzierzyn-Koźle, Jastrzębski Węgiel, Węgiel i wygrała Zaksa trzy do dwóch. Z kolei w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i dwa tysiące dwudziestym drugim również wygrała Zaksa z włoskimi zespołami, o ile się nie mylę, chyba tak było. No w tym roku mam nadzieję, że wygra Jastrzębski Węgiel oczywiście, no niestety mój klub z Radomia C spadł do pierwszej, do pierwszej ligi siatkarskiej, no katastrofalnie grali, już wam mówię. Tak, dwa razy, uuu, i teraz Trentino dwa razy wygrała, z rzędu wygrała Zaksa Kędzierzyn-Koźle, więc może teraz Jastrzębski Węgiel też wygra. Bez przerwania przechodzimy do meczu.
Widzimy się po pierwszej połowie meczu.
Proszę Państwa, przed każdym, naprawdę każdym spotkaniem wszyscy kibice mają apetyt na porywające widowisko. Ale ja z ręką na sercu liczę, ba wierzę, że będzie nam to dane i że dzisiaj oglądać będziemy wielki mecz. Zaraz zaczynamy. Zwycięzca może być tylko jeden. Zapraszamy na relację. Oto jesteśmy w Atlancie na Mercedes-Benz Stadium.
Dziękujemy, że zechcieli Państwo dołączyć i zapraszamy na nadchodzące spotkanie. Mecz komentują dla Państwa Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. To spotkanie to dla wszystkich kibiców niemała gratka, ponieważ te drużyny przyzwyczaiły nas do efektownych starć. Drużyna Górnika Zabrze zmierzy się z zespołem Hellas Werona.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać.
Okazja, Musiolik. Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się! Palce lizać!
Powtórka. Możemy ponownie rzucić okiem na całą akcję. To wycofanie piłki było prima sort. Celny strzał z bardzo niewielkiej odległości. Z takiego miejsca naprawdę trudno o pomyłkę.
No to mamy jeden do zera. Nie daje się teraz zatrzymać. Strzela teraz! Utrudniają mu rozegranie. Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu. Złe było to podanie. Podolski! Ależ to zatrzymał! Wspaniała parada! Daleko dogrywa w pole karne. Wyjaśnił sytuację po tym rzucie rożnym. Henry. Połyka kolejne metry. Jest ciekawie. Dośrodkowaniem to bym tego nawet nie nazwał. Raczej oddaniem piłki za darmo. Odbiór, mucha nie siada. Rywal bez szans. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów.
Gol, proszę Państwa, gol! Wyrównująca bramka zmienia nam sytuację w tym spotkaniu.
Na ekranach raz jeszcze ta bramka. Doceniamy strzał, ale trener na pewno będzie miał zastrzeżenia do ustawienia bramkarza przy tym golu. Za daleko miał do krótkiego słupka, zostawił miejsce, więc strzelec skwapliwie to wykorzystał.
Nierozważne zagranie, strata. Piłkę dostał Musiolik. Ależ teraz będzie okazja! Gol, proszę Państwa! Cios za cios! Znowu prowadzą!
Co to było za uderzenie? Zobaczmy to jeszcze raz. Piłka z całą siłą, jak rakieta poleciała w stronę bramki. Wobec takiej siły nikt nie miałby szans.
A zatem mamy wynik dwa jeden. Wolna flanka, jest tam sporo swobody do przeprowadzenia akcji. Piłka w pole karne, ma tam kto wykończyć. Piękna byłaby to bramka, ale jednak nic z tego. Piłka minimalnie minęła słupek po złej stronie.
Aż trochę szkoda, bo to był wolej pierwsza klasa.
I teraz rzut wolny. Tak nie można grać. I teraz mamy przechwyt. Traci piłkę. Mogą rozgrywać akcję przy linii bocznej. Mają tam sporo miejsca. Siolik może strzelać. Nic nie wyszło z tego strzału. Rykoszet. Na jedenasty metr z rogu. Można było wyciągnąć z tej akcji więcej. Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki.
No i koniec pierwszej połowy spotkania. Górnik Zabrze na razie prowadzi do przerwy dwa do jednego z Hellas Werona, ale tutaj Werona się nie poddaje, walczą tutaj zaciekle. Chcą koniecznie wygrać to spotkanie z Górnikiem.
Ale Górnik tutaj nie poddaje się, tak samo tutaj yy, nie odstawia nogi. No co powiesz, Wojtas Vlog, o tej pierwszej połowie meczu?
Jak na razie świetnie się ten mecz układa dla Górnika Zabrze, bo wygrywa, no i jest blisko sensacji, wygrywając z włoską drużyną. Przypomnę, że Lech w dwa tysiące dwudziestym drugim wygrał trzy do zera z Villarrealem w lidze konferencji. Z kolei Legia wygrała Aston Villą i A Z Alkmaar w lidze konferencji to w tym sezonie, więc może Górnik Jakubix zrobi taką sensację.
No dobrze, no to w takim razie przechodzimy sobie do zmian. Musimy sobie tutaj wrzucić jakiegoś piłkarza, może Enali wejdzie sobie za Lukoszka. No i wrzucimy sobie Olkowskiego za Kapralika i wejdzie Nascimento za Paczao. No i tak możemy przejść do drugiej połowy meczu. Widzimy się po meczu.
Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Ależ bomba! Piłka trafia w poprzeczkę, zabrakło może centymetra.
A jednak nic z tego. Mogło być teraz wyrównanie, tymczasem piłka obija bramkę. No nie tym razem, ale było blisko. Muszą próbować dalej.
Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Było groźnie. Strzał w bramkę, ale solidna obrona. Naprawdę dobra parada.
Interwencja efektowna i skuteczna, jak setki razy na boiskach treningowych. Chleb powszedni bramkarskiego fatu.
Próbuje coś wymyślić na połowie rywala. Jak on tego nie strzelił?
No cóż, Tomku, powinniśmy tu mieć teraz remis. Takich okazji po prostu nie wolno marnować.
No i mamy stratę Zabrzan. Szansa! Będzie remis! Dobrze obroniony strzał.
I znowu są przy piłce. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Dobre, skuteczne wejście. Wybijają piłkę poza boisko. A więc jest przerwa w grze. Będziemy mieli zmianę. Musiolik zdecydował się na akcję indywidualną. Musiolik, strzał! Proszę Państwa, jest gol! Mamy podwyższenie prowadzenia.
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach. Ale trzeba podkreślić, jak dobry był to strzał. Piłka idealnie siadła na nodze i pomknęła do bramki jak rakieta. Fantastyczne uderzenie.
Mamy więc trzy do jednego. Paweł Dawidowicz. Dawidowicz. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Są coraz bliżej przeciwległej bramki. Tu może być groźnie. Musiolik! Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Henry. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Kontra, trzeba szybko wracać. Strata, przesadzili w tym kontrataku z optymizmem. Decyzja sędziowska jest ostateczna. Spalony. A zatem jest decyzja, by z ławki wpuścić na boisko świeżą krew. Piłkarze pograją jeszcze zaledwie pięć minut. Mogło być groźnie, ale wybija piłkę po tej wrzutce.
Podanie do Siplaka. Nie pozwalają, by dośrodkowanie doszło. Wybicie piłki. Czyli już wiemy. W związku z przestojami mecz potrwa dwie minuty dłużej. Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. Dogrywa piłkę w pole karne. Rykoszet! Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola. Będziemy mieli rzut wolny dla Górnika Zabrze. I koniec meczu, proszę Państwa.
Zespół grał dzisiaj tak jakby z zaciągniętym hamulcem ręcznym. Straty w środku pola, błędy w obronie możemy wyliczać bez końca. Na pewno spodziewaliśmy się po nich znacznie więcej.
No i koniec spotkania. Górnik Zabrze pokonuje Hellas Veronę trzy do jednego. Mam nadzieję, że babcia Wojtasa Vlog się ucieszy, jeśli chodzi o to spotkanie. Co powiesz, Wojtas Vlog, o tym całym spotkaniu?
To spotkanie było niesamowite dla Górnika Zabrze i sprawił taką sensację jak Legia z Aston Villą i A Z Alkmaar w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jak Lech Poznań w dwa tysiące dwudziestym drugim z Villarrealem. Jeszcze, no i zapomniałem dodać, że jeszcze Wisła Kraków zrobiła większą sensację wtedy, jak jeszcze była topowym zespołem w dwa tysiące ósmym poda-, bodajże wtedy pokonali Barcelonę.
Jeszcze powiem wam o ocenach. No to tak, Sebastian Musiolik dziewięć i cztery dziesiąte został zawodnikiem meczu. Adrian Kapralik osiem i pół oceny. Kamil Lukoszek siedem i pół oceny. No i Boris Sekulić siedem i trzy dziesiąte oceny. Jak się wam podobało to spotkanie, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie, zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, żebyście nic nie przegapili na moim kanale. Wpadajcie też na kanał Wojtas Vlog, Wojtas Psi Kanał, Sebastianix, Krystianix Games, no i Fanatyk Widzewa. A ze mną był Wojtas Vlog.
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, widzowie kanału Jakubisa. Wbijajcie oczywiście na moje dwa kanały Wojtas Vlog i Wojtas Psi Kanał. Na Wojtas Vlog siedemnastego maja będzie, zacznie się turniej w FIFA siedemnaście z zespołami, które awansowały na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Oczywiście wszystkich nie ma zespołów, ale jakie są, to są. I nawet je-, ten odcinek nagrałem wiele miesięcy przed meczem z Walią i tam nawet jest Polska w tej grupie, co będzie grała w czerwcu, więc będzie co oglądać, więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Trzymajcie się i do usłyszenia.